Konferencji po meczu Miedź Legnica Skra Częstochowa. Naszym gościem jest trener Jakub Dziółka. Panie trenerze, proszę o komentarz pomeczowy.
Witam Państwa. Powiem tak, analizowaliśmy grę Miedzi, przygotowaliśmy się do tego meczu, ale kiedy zawodnicy wchodzą na boisko, to jest oczywiście inna rzeczywistość i mecz pokazał nam, że było bardzo, bardzo trudno. Gratuluję zespołowi charakteru, bo dzisiaj zremisowaliśmy i zdobyliśmy punkt w Legnicy charakterem. Cieszę się bardzo, że ta rzecz w tym zespole jest i jeśli będziemy rozwijać się piłkarsko, to będziemy coraz lepszym zespołem. W pierwszej połowie myślę, że nie zagroziliśmy w znaczny sposób bramce Miedzi Legnica, a w drugiej udało nam się strzelić bramkę wyrównującą i po raz kolejny to też jest ważne i dla trenera, że zespół umie podnieść się po straconej bramce i tą bramkę straciliśmy też na koniec pierwszej połowy. Także duży charakter mojego zespołu. Gratuluję zespołowi, bo jako pierwszy urwał punkty Miedzi. Bardzo dobry, bardzo dobry zespół. Dzisiaj o tym przekonaliśmy się, także jesteśmy zadowoleni. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania?
Panie trenerze, bardzo podobny przebieg tej rywalizacji do meczu z Resovią pod tym kątem, że druga połowa w naszym wykonaniu jest zdecydowanie lepsza od pierwszej. Można się tylko zgodzić, że ogromny charakter i nasza wola walki doprowadziły do remisu, a były sytuacje nawet ku temu, żeby to spotkanie wygrać.
Tak, na gorąco trudno jest mi to ocenić, na ile te sytuacje były dla nas bardzo korzystne. Wiem, że takie były, bo chwilę rozmawialiśmy w sztabie. Więc Miedź miała swoje sytuacje w drugiej połowie i my też pewno, ale na to liczyliśmy, że w drugiej połowie te nasze ataki szybkie będą bardziej konkretniejsze i będziemy mieli szansę na to, żeby strzelić bramkę. No, na pewno nikt nie spodziewał się, że po 4 meczach będziemy mieli 4 punkty. My jako trenerzy oczywiście też czekaliśmy, jak sytuacja się będzie rozwijała, ale mówię, jesteśmy bardzo zadowoleni, że 4 mecze i mamy 4 punkty.
Przemek Sajdak niedawno dołączył do naszego zespołu, no i dzisiaj po przerwie dał chyba bardzo dobrą zmianę, jak to trener ocenia.
No tak, po raz kolejny nasi zawodnicy, którzy nie rozpoczynają od początku, wchodzą w mecz. Przemek wszedł w przerwie i mimo, że jest z nami krótko, dał dobrą zmianę, tego od niego oczekujemy. Mimo, że jest młodym zawodnikiem na poziomie centralnym, jest doświadczonym jak na nasz zespół, także Od każdego zawodnika wchodzącego na boisko oczekujemy, że będzie wnosił do zespołu.
Panie trenerze, zagramy teraz z Podbeskidziem 3 dni później niż mieliśmy zagrać. To dobrze, że będzie trochę więcej czasu na odpoczynek?
No myślę, że tak. Widzieliśmy pod koniec meczu, że ten ubytek sił był w naszym zespole, ale tego też spodziewaliśmy się. Na pewno dla nas jest to korzystniejsza sytuacja, że gramy dopiero z Bielskiem w poniedziałek.
Dziękuję bardzo.
Nie ma więcej pytań. Dziękujemy, panie trenerze.
Dzięki.